Witajcie kochani, to Meri i trzynastki z nami.
I Mario. <laughs> Tak, niby premiera, ale tak naprawdę to wznowienie jest zdrapeczki Super trzynaście.
<laughs> Tak jest.
Zdrapeczki po dwa złote. No, swego czasu była dla nas dość szczęśliwa. Zobaczymy, jak ta edycja się spi- spisze. Jeśli chodzi o tabelę wygranych, to tu się właściwie nic nie zmieniło.
No tak samo.
dwa, cztery, pięć, dziesięć, piętnaście. No i potem w górę trzydzieści, sześćdziesiąt, sześćset i siedemdziesiąt pięć tysięcy główna.
Mamy ile? dwadzieścia, tak?
Tak, mamy dwadzieścia sztuk.
Mhm.
No, zobaczymy, co tu się uda wydrapać.
No a ja Cię bardzo proszę, potasuj jak karty je. I będziemy sobie z tego, tej paki brać po kolei.
Dobra. Tak, bo one były tak bardziej po kolei, żeby sobie nie, nie kombinować z, numera, z numerkami.
Wszystkie po kolei są, nie?
Tak, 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 tak. No, ale tu sobie jakoś je tutaj, jakoś sobie je tutaj przetasujemy.
No, nie było losowo niestety.
Zresztą przy takich ilościach to żal wybierać, kombinować z numerkami. Dobra, to tutaj sobie kładziemy.
Mhm. Dobra, będziemy, zaczynamy. Zobaczymy, czy jakaś trzynastka wpadnie, czy nie. No ale premierkę, jak to się mówi, trzeba nagrać, nie?
Dokładnie.
Kto zaczyna?
Możesz zacząć.
To ja pierwszy. I co, tak bierzemy z góry, tak?
Tak, no już są potasowane, to niech tak będzie.
No dobra.
Od czego zaczynamy?
Z numerkiem pierwszym. U, nie, osiem jeden, dobra.
Nie, osiem. I co? Tutaj właściwie nie ma dużo kombinacji, tu szukamy tylko trzynastek.
Ślepo jest? No tak. A mamy dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć, siedemnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt cztery. Jak są puste, to nie będziemy odkrywać kontrolnych.
No, dokładnie, bo tego tutaj dużo jest.
Mm.
I mamy teraz drapeczkę z numerem dziewięćdziesiątym ósmym. I co? Szukamy. Mamy pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści trzy, siedemnaście, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt trzy.
Też jak ja.
No tu też pusto.
Nie tak samo, też siedemnastka wpadło, to miała być trzynastka.
No.
Dobra, to jedziemy dalej.
Co tam masz teraz?
Szukamy teraz, ja mam z numerkiem osiemdziesiątym piątym. Źle potasowałeś.
Dlaczego źle? No zobaczymy.
No to tam dziewięćdziesiątki, a ja osiemdziesiąt.
Może będą emocje do końca i na końcu zaczną wpadać.
Oby. trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, same wysokie, pięćdziesiąt jeden i dziewiętnaście. Kolejna pusta u mnie.
No to cóż, tym razem numer dziewięćdziesiąty siódmy i szukamy. Mamy dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem i dwadzieścia. Oj.
Ojojoj, nie zapowiada się to pięknie. Teraz ja mam, o, teraz mam dziewięćdziesiąty trzeci numerek.
Przynajmniej na razie.
No dobra, to coś tu w ogóle ugramy. pięćdziesiąt dziewięć, dwanaście, siedemnaście znowu, czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem, czterdzieści i dwadzieścia dziewięć.
Jestem chociaż trochę bliżej. No, jakiś pusty obszar żeśmy trafili.
Uuu. No. No szkoda, że pani dała tak wszystkie po kolei.
dziewięćdziesiąty drugi numer. No, ale cóż, dwadzieścia, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści sześć. No, jakby się jedna perełka trafiła, to by wynagrodziła.
Jeju. Teraz ja mam z numer jedną, wziąłem jedną, <laughs> dobra. Z numerkiem dziewięćdziesiątym pierwszym. I lecimy. pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć, trzynaście, no w końcu.
No wreszcie coś.
I dwadzieścia dziewięć. I tu pewnie dwójeczka. Tak jest. A na dwójeczkę kontrolne X.
No dobra. I
Powinny być tu. Gdzieś tutaj jeszcze X.
nie, to tu pewnie gdzieś tutaj. A dobra.
Nie no.
Dobra jest.
O, jest, jest, jest. Dwa X, czyli dwa złote mam. Oj.
Dobra, coś na początek jest.
Pocieszenie.
Teraz, no albo na pocieszenie. dziewięćdziesiąty szósty numer. Zobaczmy, co tu się kryje. pięćdziesiąt osiem, czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem. O, też mam trzynastkę, no to super.
Jest, też.
O, też mam X-a, dobra.
O, X masz. No to już wiadomo.
To już wiem.
No.
Jest dwójeczka. No dobra, to na razie mamy taki mini remis.
Tak, mamy remis. dziewięćdziesiąty. No to to było już po kolei, to to już nie będzie. trzydzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dwa, ale pięćdziesiąt, czterdzieści i czterdzieści trzy. No to mówiłem, że to będzie puste.
To mi tutaj wpadł numer dziewięćdziesiąty piąty do drapania, a mamy czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia, czterdzieści osiem i dwadzieścia dwa.
To co, my będziemy mieli tylko cztery złote?
No miejmy nadzieję, że trochę lepiej jeszcze coś tam się kryje.
<laughs> Oj, oj, to jest numer dziewięćdziesiąt cztery. dziewięćdziesiąty czwarty, dobra. trzydzieści pięć, dwanaście, oj, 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 jak bliziutko. czterdzieści, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć. Kolejne puste.
To cóż, to teraz osiemdziesiąty czwarty
<laughs>
i mamy pięćdziesiąt jeden. O, jest trzynastka.
Jest.
No dobra, coś więcej. czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć i czterdzieści osiem. A ta trzynastka co kryje? Też dwójeczkę.
Też dwa. <laughs>
Nic więcej na razie nie chcą dać.
Ale fajnie by była taka zdrapeczka z góry na dół, same trzynastki, nie?
No. No pewnie by było miło.
Ile mieliśmy kiedyś w niej wygrane?
Sześć dyszek najwięcej.
Tak, było sześćdziesiąt.
Mhm.
Numerek osiemdziesiąty, teraz trzeci.
A mamy trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć, dziewiętnaście i pięćdziesiąt dziewięć. Kolejny pustak.
To cóż, no to mamy jeszcze osiemdziesiąty ósmy numer. I zaczynamy trzynastką.
Jest! Jo, ty trafiłeś ją.
O, jest druga. czternaście, jedenaście.
Jeszcze, jeszcze? Nie, no.
O, jest trzynaście.
Jest, jest.
Jeszcze trzynaście.
O!
I jeszcze trzynaście.
Ty trafiłeś tą trzynastki, a chciałam.
A co tu się kryje? Dwójeczka, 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 dwójeczka i dwójeczka. To będzie dycha. Tu mamy L, no to tutaj mamy drugie L.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Fajnie! Ale fajnie ci się trafiło. Dobra. Teraz moje. A jeszcze mówiłam, że tak z góry na dół były.
No, dwie się wyłamały tu, ale dobra.
osiemdziesiąt siedem numerek. pięćdziesiąt, e, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt, e, trzydzieści cztery, co ja? trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt jeden.
Okej, wobec tego mi tutaj jeszcze osiemdziesiąty szósty numer przypadł w udziale.
<laughs>
I mamy pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery i czterdzieści cztery.
Ja tak podejrzewam, że może jeszcze jedna dwójka będzie.
Tu pusto. No może.
Ale tak to nie, nie raczej chyba już wtedy.
Ale i tak jak już będziemy bliżej połowy, to już nie będzie tak najgorzej.
<laughs> No. Dobra, czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt pięć. Pusto.
O, to ja mam tutaj z numerem setnym.
Uuu, daj mi ten numer.
Ostatnio z paczki. No popatrzmy.
<laughs>
dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem i pięćdziesiąt dwa. No ostatnia, ale no
A, no to dobrze, że go nie wzięłam.
niestety była pusta.
<laughs> A to są ostatnie już dwie.
Tak, ostatnie dwie nam zostały.
O jacie, osiemdziesiąty dziewiąty numerek. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, wątpię, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt osiem.
Czy coś tu jeszcze wpadnie?
No to tutaj strzel jeszcze ładnie.
No to mi została ostatnia z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym. Będzie coś na zakończenie? Będzie, jest trzynastka.
Jest! Dobrze.
pięćdziesiąt sześć, czterdzieści osiem, jest druga.
O!
dwadzieścia trzy, trzecia.
Trzecia!
O, a co to za kombinacja?
O! sześć złotych może być?
cztery złote, Dwa i cztery.
Nie. Dwa i dwa pewnie. A nie cztery. Kolejna dycha.
O, kolejna dyszka, no to już nieźle. L L, tą kontrolną żeśmy już widzieli.
Tak. No to ładnie.
No, no to nie wyszło tak najgorzej.
No to to podsumowanie takie, że tutaj jest, tu są te wygrane.
Znaczy ty masz dwójkę, tak?
No to możesz się razem policzyć.
Ty masz jedną dwójkę, ja do tego jeszcze mam drugą i trzecią dwójkę. To mamy co? szesnaście, tak?
Mhm.
Znaczy sześć?
Nie, sześć.
sześć i do tego dwa razy po dyszce. Dyszka i tu też dyszka.
Czyli dwadzieścia sześć złotych.
No, no to nie wyszło wcale tak najgorzej, jak na tą malutką zdrapeczkę.
No, a tutaj kochani, jak wiecie, reszt, reszta.
No, jak wiecie, może pustaków aż go nie będziemy tu...
<laughs> Nie będziemy już pokazywać tych pustych.
Tak, nie będziemy tego tutaj wrzucać.
<laughs> Niech królują te, co tutaj dały wygrane. No to fajnie, dwadzieścia sześć złotych to nie jest tak źle. Jest większa, jest więcej niż połowa.
Dwie mini perełki się trafiły.
Tak.
Nie jest źle.
No to będzie można mnożyć. Na pewno ona będzie w miksach u nas, bo lubimy tą zdrapeczkę.
Tak, no ta, ta super trzynastka jest dosyć sympatyczna, także na pewno się pojawi.
No. Nawet fajnie wyszło. My się cieszymy, że całkiem pusto nie wyszliśmy z tą premierką. <laughs> Kochani, my Wam życzymy wysokich wygranych w tej super trzynastce, żebyście ładnie wydrapali. Jak najwięcej, jakby się udało, jak najwięcej. No i oczywiście pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy na nasze kolejne odcineczki.
Poskubać lotto. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, buziaczki, pa pa!
Pa!